Cieszmy się, radujmy z tego, że mamy piękne zbiory, że jesteśmy razem, że możemy się wspólnie spotkać. Miłego, radosnego popołudnia, udanej zabawy, smacznych potraw i wielu, wielu przeżyć.
Tak jest, wielkie brawa dla księdza proboszcza.
Lokalny Festiwal Dziedzictwa w Pacynie, sfinansowany ze środków programu Aktywni Plus, to doskonałe przedsięwzięcie, które integruje seniorów z tej gminy, ale także pozwala przywracać lokalne tradycje i elementy dziedzictwa kulturowego, takie jak śpiew, rękodzieło, tradycyjne gry i zabawy. Dzięki takiemu innowacyjnemu podejściu pobudzamy seniorów do aktywności, a także do dzielenia się swoimi doświadczeniami, jeżeli chodzi o dziedzictwo kulturowe. Efekty takich właśnie przedsięwzięć jak lokalny festiwal będą jeszcze długo rezonowały w tej społeczności lokalnej, między innymi wśród dzieci i młodzieży.
Pokazywaliśmy tutaj naszym seniorom, bo to oni są tutaj głównymi odbiorcami, zabawy i gry tradycyjne, które uważamy za jedne z ważniejszych nie tylko dla kultury polskiej, ale w ogóle dla kultury światowej. Są to niebywale ważne elementy kultury polskiej, kultury ludowej i jeśli w ten sposób zadbamy o dziedzictwo naszego narodu, wówczas możemy być pewni, że będziemy funkcjonować wspólnie jako jednym głosem mówiący naród, społeczeństwo.
Na terenie gminy Pacyna staramy się organizować czas ludziom 60+, którzy, nie oszukujmy się, w dzisiejszych czasach są wykluczeni ze społeczności, są to emeryci, renciści. Cieszymy się, że możemy uczyć i promować dziedzictwo kulturowe na warsztatach, które organizujemy nie tylko dla młodych, ale i dla osób 60+.
Jestem Darek Mikołajczyk.
Małgorzata Jastrzębska.
Występujemy dzisiaj z zespołem sanickim na dożynkach w sąsiedniej gminie Pacynie. Będziemy tańczyć oberki, kujawiaka i troszkę pośpiewamy, tak.
I trochę pośpiewamy.
Regionalny Zespół Pieśni i Tańca Sanniki powstał w 1953 roku. Jest to zespół wielopokoleniowy. Promuje kulturę regionu sannickiego, kultywuje tradycje i folklor sannicki, promując nasz region bogaty w tradycje, w kulturę ludową i w zwyczaje. Cieszymy się bardzo, że Regionalny Zespół Pieśni i Tańca Sanniki mógł wziąć udział w festiwalu lokalnym Dziedzictwa w Pacynie. Bardzo serdecznie dziękujemy za zaproszenie i mamy nadzieję, że spotkamy się również za rok.
Bardzo cieszymy się, że Fundacja Wespół z Łodzi weszła w współpracę z naszym kołem. Mamy nadzieję, że to nie była jednorazowa inicjatywa i spotkamy się na następnych warsztatach i innych zajęciach.
Lokalny Festiwal Dziedzictwa to wydarzenie organizowane dzięki wsparciu z programu Aktywni Plus dotowanego przez Ministerstwo Rodziny i Polityki Społecznej. Dzisiaj jesteśmy w miejscowości Pacyna w województwie mazowieckim i integrujemy lokalną społeczność. Osoby starsze, seniorów poprzez dziedzictwo kulturowe, tradycyjne gry i zabawy ruchowe, rękodzieło oraz występy artystyczne. Wespół możemy więcej.